Witam w kolejnym odcinku. Właśnie już maska wpadła do, do Ursusika. Tak na spokojnie dzisiaj, bo tak dzisiaj trochę takie mam delikatne święto, żeby nie powiedzieć swoje. Jest dziś środa, także zabrałem się za tą maskę. Tu już mam wszystko pomontowane. Guma jest stawiona, także nic tu mi się nie trzęsie. Już są i biegi ładnie, i ręczny gaz. Także mam to wszystko już popodłączane. Tutaj też już jest skręcone wszystko. Jest sztywno. Jak ruszam za maskę, to cały ciągnik chodzi, a maska jest w miejscu. Także jest jak powinno być. No i tutaj tak samo to wszystko już poskręcałem. Tu dałem gumy, a założyłem stare śruby, bo ja lubię stare śruby oryginalne. Tu dałem gumy pod to, pod te podkładki, żeby amortyzowało. I tutaj też dałem gumy między podkładkę a, a śrubę. Tak samo zrobiłem i z tej strony. Tu już jest wszystko też sztywniutko zrobione. Tutaj też poszła guma. Także jest sztywno. Tu będę musiał kupić tą redukcję na tą sprężarkę tutaj, bo ona olejem nie rzuca. Także może spokojnie sobie działać. Tutaj mamy już o, też o, wajcha od biegów. Nie ociera ani o to, ani o to. Także jak biegi włączamy, to ten blachy praktycznie nie dotyka, bo nie powinna, uważam. Tak ją ustawiłem, tak mi się udało, żeby to było tak. Tutaj też na kolumnie jest w miarę równo. Jak tą starą kierownicę zerżniętą zwalę, no musiałem tę kierownicę uszkodzić, bo nie szło mi to zdjąć. Mam już nową, to wtedy założę tutaj tą gumę, żeby to miało już ręce i nogi. Także potem jeszcze tu osłonka na akumulator. Także myślę, że do końca tygodnia może jeszcze błotniki przednie muszę założyć, ale do końca tygodnia myślę, że już łącznie z sobotą to już powinienem go chyba ogarnąć. A potem biorę się za kabinę, stwierdziłem, że zrobię jej drzwi z drugiej strony. A żeby już tam te drzwi były. Zobaczymy, co z tego będzie wychodziło. No będę sam coś tam kombinować. Sam te drzwi zrobię, bo patrzcie, nie mogę te drzwi dokupić. Może ma ktoś takie drzwi do Sokółki. Tu pójdziemy, zobaczymy. Może pokażę te drzwi do tej Sokółki, jak to wygląda.
Może ktoś ma takie drzwi akurat prawe. To bym tylko wyciął blachę i, i bym sobie już wstawił. Tak to będę musiał się mordować. O, takie drzwi potrzebne są do tej strony. Tak to bym tutaj tę szybę tutaj wyrzucił stąd, o. I to wyciął ładnie wszystko. I bym całe drzwi wstawił. A jak nie będę miał takiej możliwości drzwi, no to będę sobie profile tu wstawiał. Z jednej strony, z drugiej od środka. Szybę wtedy uszczelki wyrzucę. Szybę będę musiał jakoś mniejszą załatwić i będę robił stelaż tutaj na całą szybę i będę spawał go. I myślę zrobić drzwi. Bez tych drzwi to nie robota jest tam te drzwi, to co zrobić tam. Jaka tam to robota bez tych drzwi? Także ściąg-, skończę z ciągnikiem, biorę się za kabinę, to kabinę teraz sprzedać, tak myślałem sobie. Ta kabina naprawdę jest fajna jeszcze. I teraz kupić, kurde, coś innego, nowego, to gromadę pieniędzy, a to dobra kabina jest. Tylko tyle, że tych drzwi nie ma, ale te drzwi można dorobić. Może pokażę to w foliaku. U mnie w foliaku już tak jest to. Pomidory rosną, sałata rośnie. Ogóreczki rosną. Mam wodę, wczoraj tutaj wlałem wodę. A, już patrzę, żona podlała. Dobrze. Cieszy mnie to. Tu mam jeszcze ogóreczki tam. I dalej sałatka rośnie, także już mamy tutaj zaczątki pierwsze. Ciepło w tym foliaku jest. Zaczątki pierwsze na pomidory. Pomidory sadziłem nie tak dawno, bo chyba, nie wiem, w tym tygodniu dopiero kupiłem tych pomidorów. A tutaj jeszcze mam ziemniaki. Pokażę jeszcze ziemniaki. Nie wszystkie nie poschodziły. Mam trzy różne odmiany chyba. No i niektóre powychodziły, a niektóre nie. O. Tamte już powychodziły. A te jeszcze nie powychodziły wszystkie. No ale chyba powychodzą, myślę. Kwestia czasu. Nie padało u nas ostatnio. Trochę padało. Chyba, nie wiem, w tamtym tygodniu, już nie pamiętam, kurczę. Kiedy to padało u nas. No jakoś tak sucho, powiem szczerze, że sucho jest. Powiem szczerze, że jest sucho. Szczypior rośnie. Zobaczymy, czy się kapusta przyjęła, bo też była wsadzona w tym tygodniu. No chyba się przyjęła, ale patrzę, tutaj tutaj podlane, trzeba jeszcze podlać będzie. Nie wiem, która to jest godzina. A tu ogóreczki sobie o, rosną. Także tu mam jeszcze ogratów tyle i opony. I złomy, i a tu stary zbiornik leży, o, z dziurą tam wyciętą, co tam było sito w nim. To jeszcze od bizona leżą części stare. Będę musiał chyba to unicestwić i na złom to wywozić wszystko, bo tu patrzę, się tego nazbierało. Gromada.
No dobra, idę się kąpać. Jutro do pracy i dalej. Może do końca tygodnia się uda skończyć to wszystko. Patrzę, że porzeczki są. Są porzeczki. Będą porzeczki. Jest rabarbar. Tutaj to ja nie wiem, co to, jakaś jeżyna chyba jest. Chyba tak. No i rabarbar też jest, także jest co jeść, człowiek tego nie przeje. Przez całe lato tych, tych warzyw, tego wszystkiego. No ale jakoś lepiej o przybytku głowa nie boli, lepiej niech, niech jest. Ja tam lubię, taki zapaśny jestem, lubię trochę mieć tego swojego jedzenia. To kabinę trzeba będzie ładnie wypiaskować, ten daszek. Ale to aż drzwi zrobię może. A aż oni skończę, to się za tę kabinę wezmę. Założę ją z powrotem. Co mam przepłacać za kabiny po dziesięć tysięcy? Może przesadziłem po pięć, jakieś tam prywatne wyroby. To jest całkiem niezła kabina i oryginalna kabina, mocna. Także chyba ją wezmę i założę. Tylko drzwi. Na bank muszą być drzwi najpierw w tej kabinie, żebym ja ją w ogóle założył. Tu jest z tej strony akumulator, nie chcę mi się go przelać na drugą stronę, zaraz tam kombinować, kable skręcać albo tam kuwać drugie. To bez sensu, to ma być kabel oryginalny, który nie będzie śniedział tam mi nigdzie, ma palić. Komary już są. Już są komary. Jak to moje kury? Tam mało tych kurek, tylko cztery czy pięć tych kurek kupiłem, ale jajka niosą. Jak tam, zniosłeś jajko? O, ani jednego nie ma, chyba żeście... Chyba ktoś tu zbierał te jajka pod moją nieobecność. No dobra, jak pozbierane, to pozbierane. Tylko dziwne, że nawet tych, tych jajek na podkład nie ma. Przecież były jajka na podkład jeszcze. Ostatnio mi się wwalił jakiś tu robak i nawet te jajka to były na podkład, to mi je wyniósł kurę i zjadł jedną. A te jajka wyniósł skubaniec na, na ten. Na ten, na... Na działkę. Idę tam zajrzeć z tamtej strony. Kurde, jak mi kurę zjadł jeszcze jedno, to chyba pułapki będę musiał załatwić. Zaraz policzę, zobaczę. Ile mamy tych kur. Są kury? Nie było robaka, czy był robak? Co? Uciekamy. Gdzie są te jajka na ten pokład? Będę musiał zapytać się, czy, czy ktoś je... Ktoś te jajka wziął z moich, czy jak? Ostatnio tu leżały te jajka, była kura była zjedzona.
Dwa tygodnie temu. Tu patrz, jakieś pióra też są, kurde, o. Białe. Nożesz, kurde, będę niezadowolony. Dobra, kończę ten odcinek. Jak zobaczę, że coś znajdę, może, może coś na... Jak mi kurę zjadło, to muszę kury policzyć. To będę niezadowolony. Do następnego.